Witajcie, moi drodzy. Przygotowałem dla Was bardzo typowe zadanie, które praktycznie wszyscy będziecie mieli na lekcjach. Mamy wykres funkcji i cały szereg rzeczy, które musimy z niej odczytać. Zacznijmy sobie od dziedziny. Dziedzina to zbiór argumentów, czyli x-ów, dla których funkcja istnieje. Zapisujemy ją sobie d. D jak dziedzina. I teraz patrzymy, odkąd dokąd są xy. Najmniejsze xy to minus 5. I one idą sobie dalej, aż do siódemki. I teraz, moi drodzy, patrzymy sobie. Od minus 5 do 7 to jest jeden kawałek na osi xów. Tam nie ma żadnej przerwy. I teraz, jakie będą nawiasy? Z lewej strony w minus piątce mamy niezamalowane kółeczko. Niezamalowane to znaczy, że nie należy. Nie należy, czyli nawias okrągły. Z drugiej strony na siódemce mamy kółeczko zamalowane. Zamalowane, czyli będzie należało. Kolejną rzeczą, którą mamy zapisać, jest zbiór wartości. Wartości funkcji to y. I teraz znowu zbiór wartości, czyli ZW. No i piszemy, że zbiór wartości zaczyna się od minus 4, bo minus 4 to jest najmniejszy y i te y idą sobie dalej, aż dojdą do piątki. Teraz patrzymy sobie, jakie będą nawiasy. Y równa się minus 4. Taka wartość jest tutaj. Będzie taka liczba, będzie taki x, gdzie y wynosi minus 4, czyli nawias zamknięty. Ogólnie każdy punkt, który leży na wykresie, możecie traktować jak zamalowane kółeczko. Z drugiej strony mamy piątkę, czyli nawias zamknięty. Dalej mamy podać, dla jakich argumentów mamy miejsce zerowe. Miejsce zerowe to jest punkt przecięcia z osią x-ów albo wynik równania, rozwiązanie równania, że f od x jest równe 0. No i możemy sobie to zapisać mz. I teraz patrzymy, gdzie mamy wartość równą 0. Na przykład tutaj dla x równego minus 4 y wynosi 0. To samo dzieje się dla minus 1 i dla trójki. I teraz, moi drodzy, wcześniej mieliśmy wypisać jakiś przedział od jednej liczby do drugiej liczby.
Teraz mamy wypisać trzy liczby, a ponieważ wypisujemy pojedyncze liczby, dlatego używamy zbioru. Zbiór, czyli dajemy sobie klamerki i teraz po kolei wypisujemy. Minus 4, minus 1 i 3. Wiem, że zapisywanie miejsc zerowych często jest problemem i ciężko jest ogarnąć, jakie tam powinny być znaczki. To, co tutaj zapisałem, że miejsca zerowe równa się, możemy przeczytać, że miejsca zerowe to zbiór liczb. Ale odpowiadając, możemy też napisać tą odpowiedź inaczej. Czyli na przykład x należy do zbioru i zauważcie, że MZ jest zbiorem trzech miejsc zerowych, a x jest jedną liczbą, która ma jakąś konkretną wartość. Konkretną wartość należącą do tego zbioru. Możemy też napisać, że x równa się minus 4 lub x równa się minus 1 lub x równa się 3. I teraz, moi drodzy, to jest bardzo ważna sprawa, że nie możemy napisać, że x równa się minus 4 lub minus 1 lub 3, bo takiego zapisu w matematyce nie ma. Jeżeli x przyjmuje różne wartości, musielibyśmy to rozpisywać. Ostatni zapis byłby w porządku, ale chyba zgodzicie się, że pierwszy albo drugi jest łatwiejszy. Kolejną rzeczą jest punkt przecięcia z osią OY. I teraz, moi drodzy, zauważcie, że jeżeli coś leży na osi OY, to x zawsze wynosi tam 0. Patrzymy sobie, gdzie to mamy. To będzie tutaj. Więc zapisujemy sobie ten punkt, nazwijmy go sobie P. On nie ma jakiejś szczególnej, charakterystycznej nazwy. No i jak już mówiłem, jego x-em będzie 0, a y musimy odczytać, czyli minus 3. Następną rzeczą do odczytania jest największa i najmniejsza wartość, czyli największy i najmniejszy y. Możemy sobie zapisać, że y maksymalny równa się i teraz szukamy, jaka jest największa liczba. Największy y to piątka, czyli y max równa się 5. Teraz y minimalny, czyli patrzymy najmniejszą, najniższą wartością jest minus 4. W tym miejscu muszę Wam wspomnieć o tym, że wartość największa i najmniejsza nie zawsze istnieją. Spójrzmy sobie na taki przykład. I teraz, moi drodzy, Jaka jest największa liczba na y? Puste kółeczko, czyli 5 tam nie należy. Czyli to będzie coś mniejszego niż 5. No i pytanie, ile by to wynosiło? Jeżeli powiemy, że to będzie 4,9, to nie będzie dobra odpowiedź, bo od 4,9 większe będzie 4,99. Ale jeszcze większe będzie 4,999. W ten sposób możemy sobie dopisywać cały czas coraz to większe liczby i nigdy nie dojdziemy do liczby takiej, żeby nie dało się już napisać większej od niej. Dlatego tutaj y maksymalny nie istnieje. I kolejną rzeczą, którą mamy napisać, to to, kiedy wartości są dodatnie. Dodatnie wartości leżą nad osią x-ów. Możemy to zapisać w ten sposób, że f od x jest większe od 0 dla x'ów należących. Patrzymy sobie na wykres, kiedy wartości są nad osią, czyli na przykład w tym kawałku. To kawałek od minus 4 do minus 1. I teraz patrzymy sobie na to, jakie będą nawiasy. Mamy minus czwórkę. Czy w minus czwórce wartość będzie większa od zera? Nie, tam wartość wynosi 0, dlatego nawias będzie okrągły. To samo w minus jedynce. W minus jedynce wartość wynosi 0. Czy 0 jest większe od zera? No nie, czyli nie należy. Dlatego nawias okrągły. Kolejnym kawałkiem, gdzie wykres funkcji jest nad osią, jest kawałek od 3 do 7. Dlatego musimy napisać sobie sumę. Piszemy sobie znaczek sumy i teraz piszemy, że przedział jest od 3 do 7. Znowu patrzymy, jakie mamy znaki do napisania. Mamy w trójce wartość 0. 0 nie jest większe od 0, czyli nawias otwarty. I mamy wartość w siódemce, która jest większa od 0. Skoro jest większa od 0, wszystko się zgadza. Dlatego w siódemce dajemy nawias zamknięty. Wiem, że w tym miejscu wiele osób pisze odruchowo wszystkie nawiasy otwarte, nie zastanawiając się, skąd one się wzięły, ale specjalnie dałem taki przykład, żebyście zobaczyli, jak łatwo jest popełnić błąd w takiej sytuacji. Kolejną rzeczą jest odczytanie, kiedy y są ujemne, czyli będą leżały pod osią. Zapisujemy to w ten sposób, że f od x jest mniejsza od zera dla x-ów należących i teraz patrzymy na wykresie, gdzie takie coś się znajduje.
Mamy tutaj kawałek po lewej stronie od minus 5 do minus 4. Zapisujemy to sobie i znowu patrzymy na znaki. W minus piątce mamy niezamalowane kółeczko, czyli tam nie ma żadnej wartości. Wartość nie istnieje. A skoro nie istnieje, to nie będzie też mniejsza od zera, bo jak coś nieistniejącego może być ujemne? Dlatego nawias okrągły. Dalej w minus czwórce to samo, co wcześniej. Wartość wynosi 0, 0 nie jest ujemne, czyli nawias okrągły. Mamy teraz drugi kawałek, gdzie funkcja jest ujemna, czyli znowu musimy napisać sobie sumę i mamy przedział od minus 1 do 3. Patrzymy sobie, wartość wynosi 0, więc nawias otwarty. Znowu wartość wynosi 0, znowu nawias otwarty. Spójrzmy sobie, jak wygląda wykres tej funkcji, na którym zaznaczyłem wartości dodatnie i ujemne. I teraz zauważcie, ta funkcja przyjmuje albo takie wartości, albo takie. Nie ma możliwości, żeby było jednocześnie dodatnie i ujemne. Jest albo takie, albo takie. I ostatnią rzeczą, o której musicie pamiętać, to to, że jeżeli mamy wartości dodatnie, to są na górze, jeżeli mamy ujemne, to są na dole. Kolejną rzeczą jest monotoniczność. Monotoniczność mówi nam o tym, czy funkcja jest rosnąca, czy malejąca. Zaznaczamy sobie to w ten sposób, że f od x, no i strzałeczka w górę. Jeżeli nie jesteście pewni, jakiego symbolu użyć, zawsze możecie napisać to słownie. Zarówno tutaj w monotoniczności, jak i w każdym innym miejscu. Więc piszemy sobie f od x jest rosnąca, no i patrzymy, kiedy funkcja idzie w górę. Dosłownie idzie w górę, czyli na przykład tutaj, bo wartości, każda kolejna wartość jest coraz większa. Patrząc tak jak czytamy, od lewej do prawej. No i moi drodzy, tak samo jak w poprzednim pytaniu, mamy więcej niż jeden kawałek, gdzie takie coś się dzieje. Wcześniej mieliśmy dwa kawałki, gdzie funkcja była dodatnia i dwa kawałki, gdzie funkcja była ujemna. Tutaj będziemy mieli dwa kawałki, gdzie funkcja idzie sobie do góry. I teraz, moi drodzy, pytanie, czy to jest jeden przedział, jeden duży przedział, gdzie funkcja cały czas rośnie? Nie, tutaj mamy jeden kawałek, gdzie funkcja rośnie, a później mamy znowu drugi kawałek, gdzie funkcja rośnie. Żeby to był jeden przedział, to funkcja musiałaby być za każdym razem większa niż wcześniej. W takim razie mamy dwa osobne przedziały, w których ta funkcja rośnie. Czyli wypisujemy sobie w przedziałach, no i piszemy pierwszy przedział od minus 5 do minus 2, przecinek i drugi przedział od 1 do 4. I teraz, moi drodzy, dlatego piszemy przecinek, bo wymieniamy. To tak jakbyśmy powiedzieli, że coś dzieje się w poniedziałek, środę i piątek. Teraz zaznaczmy sobie, kiedy funkcja jest malejąca. Czyli dajemy sobie strzałeczkę w dół. No i widzimy, że funkcja idzie sobie w dół od minus 2 do 1. Tylko w jednym przedziale, więc zapisujemy to sobie w przedziale minus 2, 1. I ostatni kawałek, kiedy funkcja jest stała. Stała funkcja jest tutaj, czyli nie zmienia swojej wartości. Ani nie rośnie, ani nie maleje. No i ten kawałek to jest od 4 do 7. Czyli piszemy w przedziale 4, 7. I teraz, moi drodzy, porównajmy sobie dwie sprawy. Wartości dodatnie i ujemne i monotoniczność. Wiem, że wiele osób myli jedno z drugim. I zauważcie, że jeżeli wartości są dodatnie, to my nie wiemy, czy one rosną, czy maleją. To tak jak temperatura. Jeżeli wiemy, że temperatura jest ujemna, to wiemy, że jest poniżej zera, ale nie wiemy, czy jest cieplej, czy zimniej niż poprzedniego dnia. To samo z monotonicznością. Monotoniczność mówi tylko i wyłącznie o tym, czy funkcja rośnie, maleje albo jest stała. Ale nie wiemy, czy jest dodatnia, czy jest ujemna. Możemy powiedzieć na przykład, że dzisiaj jest cieplej niż wczoraj, że temperatura jest wyższa niż wczoraj, ale nie wiemy, czy to jest mróz, czy może to jest lato i mamy liczbę dodatnią i dzisiaj, i wczoraj. To są dwie osobne rzeczy. Kolejną rzeczą jest pytanie, czy funkcja jest różnowartościowa. Funkcja różnowartościowa to taka, która przyjmuje różne y. No i patrzymy sobie. Na przykład tutaj widzimy, że y równa się 3 będzie powtarzał się wiele razy. Ogólnie, kiedy funkcja jest stała, to na pewno nie jest różnowartościowa, bo w stałej funkcji wartości się powtarzają. I takie coś zapisujemy po prostu słownie. F od x nie jest różnowartościowa.
Teraz pokażmy sobie przykład, inną funkcję, która byłaby różnowartościowa. Na przykład tutaj, jeżeli mamy jedną linię, to wartość równa 3 jest tylko i wyłącznie w jednym miejscu. Możemy narysować sobie inne linie i dla każdej linii, którą narysujemy, jest tylko jedna wartość, tylko jeden x, żeby y wynosił właśnie tyle. Czyli ta funkcja jest różnowartościowa. To wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowałem. Trzymajcie się i do usłyszenia.